Witajcie, zapraszam Was do klubu Uśmiechniętych Maluchów. Jest to klub dla dzieci w wieku od roku do trzech lat. Nasza placówka znajduje się tuż nieopodal Was, w Chomęcicach przy ulicy Poznańskiej pięćdziesiąt trzy. Nasz klub jest przytulny i kameralny, dlatego dzieci będą się w nim czuły bezpiecznie jak w domu. Posiadamy najnowocześniejsze wyposażenie, zabawki ze wszelkimi atestami, bogatą ofertę zajęć dydaktycznych, pomieszczenia przystosowane do potrzeb małych dzieci oraz, z czego jesteśmy najbardziej dumni, troskliwe opiekunki dbające o rozwój maluchów. Zapraszamy, zapisz swoje dziecko już dziś. Napisz do nas maila, zadzwoń, przyjdź osobiście.